Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj pokażę Wam, że podróżując sportowym motocyklem wcale nie musimy być zdani na to, że jak dotrzemy w jakieś piękne okoliczności przyrody, to że będziemy musieli niezgodnie kulturowo z naszą szerokością geograficzną siedzieć w kucki albo położyć się na ziemi. Nie zawsze to jest trawa, jak widać na załączonym za mną obrazku, nie zawsze to jest miła trawka, na której można się wyłożyć. Niestety takie sytuacje mogą się zdarzyć, bo często kiedy jedziemy gdzieś zobaczyć jakieś właśnie atrakcje przyrodnicze, to niekoniecznie tam jest infrastruktura, jakieś, wiecie, ławeczki, ławy i tak dalej, że można sobie usiąść i jakoś tam poczuć komfortowo. Może nam się wydawać, że podróżując takim sportowym motocyklem, no to zabranie jakichś tam właśnie kempingowych akcesorii będzie problemem. Ale ja Wam pokażę, że niekoniecznie. Pierwsza rzecz, kochani, którą Wam pokażę, to jest stolik, który udało mi się nabyć, co prawda z drugiej ręki, ale myślę, że i Wam być może się uda coś takiego znaleźć. Stoliczek jest składany w bardzo prosty sposób, czy skręcany. Na końcu jest wyposażony w taką grubą igłę. Jeśli mamy miękkie podłoże, to nie będzie problemu.
Kochani, druga rzecz, na małym palcu to trzymam, niesamowicie lekka sprawa. Domyślacie się pewnie, że chodzi o krzesełko turystyczne, ale powiem Wam, że jest genialne, ponieważ to krzesełko to nie jest jakiś tam, wiecie, zydelek wędkarski, od którego po 5 minutach rozboli Was dupa, a plecy po 10 minutach, bo nie będziemy mieli ich wsparcia. Zobaczcie, kochani, szkielet już jest złożony. I teraz zakładamy siedzisko. Robimy to rzeczywiście ekspresowo. Nie potrzebujemy żadnej instrukcji do tego. Ach. Kochani, czegoś mi brakuje. Teraz już mamy wszystko. Ja się z wami żegnam, dlatego nieładnie się od was, kochani, obrócę, bo muszę się obrócić w kierunku fantastycznego widoku. Do zobaczenia. Niebawem, kochani, następny odcinek.